Kurwa, jakie to jest pojebane.
Co konkretnie?
Tak strasznie się napinałem tym koncertem. Jakbym miał przeskoczyć samego siebie, ciebie i chuj wie co udowodnić. A w sumie, wiesz, po prostu dobrze się bawiłem. I tyle.
Chcesz to powtórzyć?
Nie. To wystarczy.
W takim razie weź ją. Na pamiątkę.
Jesteś pewny?
Przecież bez ciebie nie będę grać, to nie to samo.
Widzę, co tu zrobiłeś. Ja zamierzam jeszcze pograć. Chcesz posłuchać nowej Johnny? Uff. Już go nie ma, tak?
Nie ma. Ale dalej cię słyszy.
<laughs> Dzięki, ale nie zamierzam się bawić w wirujący stolik i słuchać wiadomości z zaświatów. W zasadzie może nawet lepiej, żebyś ty to dostał.
A, jak koncert?
Zajebiście. Nowe brzmienie samuraja.
Szkoda, że nie mogłem tego zobaczyć.
Lepiej przyjdź na mój koncert.
O, nie musiałeś.
Próbowałem zastrzelić z tej spluwy Johnny'ego, kiedy włamał mi się do domu.
Czyli w zasadzie to mnie próbowałeś wtedy zastrzelić.
Tak, a wcześniej... A zresztą nieważne. No dobra. Czuję się, jakbym przespał z 50 lat. Czas się zabrać do roboty. Trzymaj się, Vi. Odezwę się do ciebie.
Vi, jak się czujesz?